Sonic Exe, Metal Knuckles i bardzo wiele mitów. Cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, i po ostatnich, słuchajcie, filmach wysłaliście mi naprawdę mega dużo, słuchajcie, kozackich mitów właśnie w Sonic Speed Simulator, dzięki którym, słuchajcie, między innymi możemy, słuchajcie, znaleźć Sonic Simulatora, słuchajcie, oraz Metal Knucklesa, ale, moi drodzy, oczywiście jeżeli one zadziałają, słuchajcie, i dzisiaj naprawdę sprawdzimy sobie bardzo potężne mity, słuchajcie, które mi wysyłaliście i, słuchajcie, jeden z nich mówi, słuchajcie, że możemy na mapie odnaleźć, słuchajcie, Sonic Exe oraz, słuchajcie, można wejść w jakiś, słuchajcie, dziwny konkurs, słuchajcie, z Metal Knucklesem, którego, słuchajcie, można jakoś zdobyć. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu koniecznie swój mit w Sonic Speed Simulator, to, słuchajcie, sprawdzimy go w następnym odcinku. No i pamiętajcie, słuchajcie, aby koniecznie wpaść na Instagrama, grupę w Robloxie, słuchajcie, oraz na Discorda Jeremi, wszystko, słuchajcie, jest w opisie. W każdym razie, moi drodzy, jak pewnie wiecie, słuchajcie, mamy nowy update, słuchajcie, mamy ogólnie do zdobycia, mamy tutaj, słuchajcie, Chief Amy, no i mamy, moi drodzy, tutaj Summer Sonica, moi drodzy, bardzo fajne rzeczy, mamy, słuchajcie, do tego hot dogi nowe, ale, moi drodzy, dzisiejsze mity dotyczą, słuchajcie, zupełnie czegoś innego, więc, słuchajcie, wy możecie napisać mity z nowego update'u właśnie, słuchajcie, czyli według was coś takiego jest tajemniczego w gierce, słuchajcie, albo coś takiego stało. Więc, moi drodzy, zobaczcie na to, co takiego mamy, słuchajcie, właśnie w tych mitach. Uwaga! A więc pierwszy mit brzmi: mamy mita, że da się zobaczyć Sonic Exe chyba w SSS, czyli, słuchajcie, w Sonic Speed Simulator, w wielkim zbiorniku z różowym płynem na samym środku w Chemical Plant, na jednym z boków zbiornika da się zobaczyć pojawiającego się Sonika Exe. Sam pójdź i zobacz, please. I moi drodzy, z tego co zrozumiałem, słuchajcie, musimy pójść na Chemical Plant i tam, słuchajcie, w wielkim zbiorniku, słuchajcie, z płynem możemy znaleźć Sonika Exe. Słuchajcie, zobaczymy, czy to działa, ale, słuchajcie, jest naprawdę ciekaw i zobaczcie, za 5 dni będzie wypuszczony, słuchajcie, Metal Sonic. Naprawdę się go boję, powiem wam, słuchajcie, że się go boję. A słuchajcie, no i najważniejsze dla osób, słuchajcie, które nie wiedzą, co to jest w ogóle Sonic Exe, słuchajcie, Sonic Exe to jest taka, słuchajcie, jakby straszna wersja zwykłego Sonika, zobaczcie. I ogólnie była ona w różnych tam, słuchajcie, takich opowieściach i tak dalej, w różnych, słuchajcie, grach była, słuchajcie, w każdym razie wygląda ona dokładnie tak, słuchajcie, żeby w ogóle wiedzieli, czego szukamy. Patrzcie, moi drodzy, na to, jak to wygląda. To jest, moi drodzy, właśnie Sonic Exe, słuchajcie, jest to ogólnie Sonic, który ma takie czerwone oczy, jest on, słuchajcie, dosyć taki naprawdę taki, no dosyć mroczny, ale ogólnie, moi drodzy, jest to właśnie taka postać, która jest dosyć, słuchajcie, straszna, ma czerwone oczy, słuchajcie, jest ogólnie cała taka, to jest taki, słuchajcie, jakby straszna wersja Sonika. Więc, moi drodzy, bardzo fajnie byłoby, słuchajcie, ją znaleźć właśnie tutaj ogólnie gdzieś, moi drodzy, w tej całej gierce, więc naprawdę, słuchajcie, mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj, słuchajcie, zobaczyć tego Sonika i go znaleźć, a może, słuchajcie, nawet zdobyć jako postać, słuchajcie, to byłoby w ogóle bardzo, bardzo, bardzo fajnie, moi drodzy, więc naprawdę, słuchajcie, ja mega na to liczę. W każdym razie lecimy i, słuchajcie, zobaczmy, co takiego słychać. A więc, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy właśnie w Chemical Plancie, słuchajcie, najbardziej takiej tajemniczej w sobie arenie, gdzie mamy, słuchajcie, tutaj uwięzionego, słuchajcie, Agent Sonika, czy, słuchajcie, Stealth Suit Sonica, słuchajcie, różnie to się mówi. No i moi drodzy, mamy tutaj właśnie Mr. Eggmana i moi drodzy, właśnie tutaj znajduje się wielki zbiornik, słuchajcie, z różowym płynem na samym środku, słuchajcie, tylko musimy do niego trafić, zobaczcie. A ogólnie do niego się, słuchajcie, szło chyba gdzieś tutaj, czy tutaj, słuchajcie, czekajcie, jak się tam szło, okej, tutaj, moi drodzy, teraz spróbujmy. Tutaj, o właśnie, słuchajcie, i teraz tutaj, dobra, słuchajcie, jesteśmy na samym środku. Chyba, moi drodzy, o ten zbiornik chodziło, słuchajcie, bo to jest taki wielki zbiornik na samym środku, słuchajcie, właśnie z tym czymś. Chociaż, moi drodzy, nie wiem w sumie, o co chodziło, ale dobra, słuchajcie, musimy tutaj zobaczyć. Na ściankach będziemy mieli, słuchajcie, Sonika Exe, słuchajcie, to są ściany tego zbiornika, zobaczcie. Tutaj mamy chyba jedną ścianę, tutaj mamy, słuchajcie, drugą ścianę i, słuchajcie, przypatrzcie się uważnie, słuchajcie, czy tutaj gdzieś widać, słuchajcie, Sonika Exe. Chyba, moi drodzy, że nie chodzi o ten zbiornik, ale słuchajcie, mam nadzieję, że chodzi o ten, więc słuchajcie, dobra, zobaczmy, czy tutaj, słuchajcie, jest widać gdzieś Sonika Exe. Tutaj, słuchajcie, nie widać. Słuchajcie, może tam w ogóle widać go. Tam, słuchajcie, też nie widać. Krawędzi zbiornika jest naprawdę dużo, słuchajcie. Może, słuchajcie, tutaj, zobaczcie, tutaj też są w sumie krawędzi, zobaczcie, o tutaj, widzicie? To też, słuchajcie, są krawędzie, więc być może tutaj, albo słuchajcie, na przykład zobaczmy kamerką tutaj, o tutaj na przykład, moi drodzy, może tu jest, słuchajcie, gdzieś ukryty, ale naprawdę powiem wam szczerze, słuchajcie, że nie wiem za bardzo, o który zbiornik chodzi, to jest tak napisane, że słuchajcie, nie mam pojęcia, ale dobra, słuchajcie, przypatrzymy się jeszcze, tutaj też nie. Chyba że, moi drodzy, chodzi o coś innego, zobaczcie, jak pójdziemy sobie tutaj, jak pójdziemy sobie, słuchajcie, w tą stronę, zobaczcie, o tu, o tutaj, zobaczcie, pójdziemy sobie w górę, to tutaj chyba gdzieś był też taki zbiornik, słuchajcie, jakiś, ale nie jestem pewien, słuchajcie, czy to o ten zbiornik chodzi, zobaczcie, jak pójdziemy sobie tutaj, to też, zobaczcie, idziemy w dół. Teraz, moi drodzy, nie wiem, w sumie jesteśmy w tym samym, słuchajcie, zbiorniku. Dobra, słuchajcie, szukamy jeszcze raz krawędzi zbiornika. Zatrzymajmy się i słuchajcie, zobaczmy kamerką, czy tutaj gdzieś może jest Sonic Exe, ale słuchajcie, naprawdę go nie widzę, więc moi drodzy, spróbujcie wy sami go poszukać, słuchajcie, i napiszcie mi w komentarzu, słuchajcie, czy ten mit jest prawdziwy, czy fałszywy, więc słuchajcie, poszukajcie go tutaj samemu i napiszcie mi później, słuchajcie, w komentarzu, czy udało wam się, słuchajcie, cokolwiek zobaczyć, czy nie, więc będę przynajmniej wiedział, czy ten mit, słuchajcie, jest fałszywy, czy jest prawdziwy. My teraz, słuchajcie, przejdziemy do kolejnego mitu i w tym celu, słuchajcie, wrócimy sobie może wrócimy sobie, słuchajcie, na spawna. Okej, słuchajcie, lecimy na spawn. Dobra, moi drodzy, więc tak, drugi mit jest następujący. Elo, mamy mita, jak będziesz miał te zadania na Chemical Plant, na wieży, której jest Metal Sonic, to będzie bardziej podładowany chyba. I jak wpiszesz Metal Sonic 2221 SP, to Metal Sonic da ci wyzwanie na wyścig, jak go pokonasz, to będziesz miał skina Metal Sonic. Okej, please, to działa tylko kiedy uratujesz Sonika z pułapki. Okej, słuchajcie, czyli rozumiem, że musimy, słuchajcie, wrócić na Chemical Planta. Okej, dobra, więc wracamy teraz. Okej, słuchajcie, ja niestety tego Sonika z pułapki nie mam, ale moi drodzy, rozumiem, że chodziło o tamto miejsce. Dobra, ale w takim razie, jeżeli by to zadziałało, słuchajcie, to kod powinien też, słuchajcie, jakoś być zredeemowany. Chociaż mam nadzieję, słuchajcie, ale nie wiem. Okej, słuchajcie, ten kod brzmiał, już wam mówię, zaraz, słuchajcie, sprawdzimy. Okej, więc shop i teraz, słuchajcie, redeem code i on brzmiał, słuchajcie, Metal Sonic 2 2 2 1 1 SP. Okej, słuchajcie, to jest taki kod. Jestem, słuchajcie, mega ciekaw, czy on w ogóle zadziała, słuchajcie, bo teoretycznie może on działać, jak ta osoba napisała, tylko jeżeli masz już odblokowanego, słuchajcie, tamtego Sonika, ale zobaczymy w ogóle, czy coś takiego mi zadziała, więc uwaga, kod reading failed, słuchajcie, i ten kod nie działa, więc słuchajcie, no niestety nie jestem w stanie spróbować tego mita, bo słuchajcie, niestety, moi drodzy, ale no nie mam jeszcze tego odblokowanego, słuchajcie, Sonika, więc słuchajcie, wy możecie ewentualnie spróbować, słuchajcie, zobaczyć, czy to działa, więc dajcie też, moi drodzy, znać, czy to w ogóle działa, przynajmniej, słuchajcie, będę wiedział, ale słuchajcie, mamy też trzeciego mita i w tym celu, słuchajcie, też wrócimy sobie na spawna i słuchajcie, zaraz coś bardzo ciekawego zobaczymy, słuchajcie, wracamy. Okej, słuchajcie, kolejny mit brzmi, podobno jak pójdziesz na Emerald Hill, to jak pójdziesz na górę, znajdziesz pętlę, a za pętlą będzie tam czekał na ciebie Knuckles. Okej, słuchajcie, lecimy do Emerald Hill, tylko słuchajcie, teraz musimy przejść, słuchajcie, tylko obby, ale to słuchajcie, moment, zaraz do was wracam. A więc lecimy, słuchajcie, dobra, lecimy do obby. No i teraz, moi drodzy, musimy tylko szybko przejść, słuchajcie, to obby, ale to nie będzie trudne, więc lecimy, słuchajcie sobie, uwaga, o, lecimy, lecimy i słuchajcie, jesteśmy w Emerald Hill. No i teraz, słuchajcie, musimy znaleźć jakąś wielką pętlę. Okej, słuchajcie, musimy znaleźć wielką pętlę. Okej, tam chyba widzę pętlę. Okej, moi drodzy, widzę pętlę. Musimy się, słuchajcie, tylko tam dostać. A więc dobra, słuchajcie, musimy tylko teraz się tam dostać, co nie będzie takie proste, jak myślałem, ale dobra. Okej, mamy reward, fajnie. Okej, moi drodzy, faktycznie mamy pętlę, zobaczcie, mamy pętlę i tutaj, słuchajcie, za tą pętlą mamy, słuchajcie, zobaczcie, Knucklesa. Okej, moi drodzy, jesteśmy i faktycznie, słuchajcie, za pętlą mamy, słuchajcie, kartkę z Knucklesem, zobaczcie, i mamy teraz Knuckles, zobaczcie, wow! Mam kolejnego skina, zobaczcie, i teraz uwaga, mamy, zobaczcie, nowego skina Knuckles, wow, zobaczcie, naprawdę, moi drodzy, bardzo fajnie. Czyli, słuchajcie, naprawdę mamy ten mit potwierdzony, słuchajcie, czyli dzisiejszy balans jest taki, że mamy, słuchajcie, dwa mity, z których, moi drodzy, pierwszy z Soniciem, słuchajcie, nie wiem szczerze, czy on jest, raczej, słuchajcie, nie widziałem tam żadnego Sonika Exe, więc słuchajcie, jest chyba obalony, słuchajcie, drugi mit z Metal Soniciem, słuchajcie, no też nie wiem szczerze, to słuchajcie, wy musicie sprawdzić, a trzeci mit, słuchajcie, jest potwierdzony, więc słuchajcie, bardzo fajny odcinek, moi drodzy, więc pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, koniecznie swój mit do sprawdzenia, słuchajcie, będę bardzo ciekaw, słuchajcie, co wy takiego napiszecie, słuchajcie, do sprawdzenia właśnie w tym odcinku, więc papa, słuchajcie, siema, elo i na razie. A słuchajcie, no i pamiętajcie, żeby koniecznie, słuchajcie, napisać swojego mita właśnie, moi drodzy, do Sonic Speed Simulator, słuchajcie, którego sprawdzimy w następnym odcinku, więc słuchajcie, napiszcie, co tam uważacie w komentarzu, słuchajcie, właśnie mit jakiś ciekawy.